Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie. Wleciał nowy Cinematic z zapowiedzią eventu Lunar Beast i on już jest w sumie w grze, a my sobie obejrzymy teraz wspólnie zapowiedź i ją tak skomentujemy, więc zapraszam was do dyskusji. Ta grafika jest tak piękna. Uwielbiam to. Darius. Moja Fiora, ona tak pięknie wygląda, cudownie, ma taki swój styl. I ja osobiście jakbym miał kupować jakiegoś skina właśnie z tego eventu, to wybrałbym właśnie um, Fiorkę. A wy co byście wybrali? Dajcie znać w komentarzu, bo jestem też mega ciekaw waszych wyborów. Cudowne. Mm. Ej, Annie też fajnie wygląda. Annie mi się podoba. Fajnie. Tibersik. Uuu, i to jest, to jest, słuchajcie, ta unikatowa skórka tylko w Wild Rift. W ogóle, to dosłuchajcie, przyszłości Wild Rifta naprawdę możemy być dobrych myśli, my wszyscy gracze, bo Riot naprawdę dużo uwagi poświęca dla Wild Rifta i wydaje mi się, że ich priorytetem jest przede wszystkim, słuchajcie, Wild Rift spośród tych wszystkich gier. Więc myślę, że oni bardzo stawiają mocno na telefony. Zresztą nie dziwię się, słuchajcie, bo telefony to przyszłość. Zobaczycie jeszcze, moi drodzy, że się opłacało grać w Wild Rift, jak się wpierdzieli, wiecie, sto milion, milionów ludzi. My będziemy mieć po prostu przewagę, tak, nad, nad nimi, bo po prostu wcześniej zaczęliśmy, więc warto grać, słuchajcie, w Wild Rifta i rywalizować później z innymi znajomymi. Myślę, że jest przyjemnie. Pięknie. Ładne, naprawdę ładne. I to są skórki. Kurde. Ale piękne. To Fiora. O, i też fajne nagrody dla wszystkich, nie? Coś pięknego.
Uuu. Fajnie razem wyglądają. Dwójka nowych bohaterów. Coś zobaczymy więcej o Rakanie. Coś pokażą. Z, z, ksa, to jest Xayah i Rakan. Xayah i Rakan. Tak się ładnie mówi. Tutaj widz mnie poprawi, więc pamiętamy. Nie, no słuchajcie. To combo Rakan i Xayah to zajebiście to wygląda. Ja myślę, słuchajcie, że to będzie często widziane na naszym kochanym Dragon Lane. Ja osobiście Xayah to jak wyjdzie, już mam przyszykowane e, hajsiwo na nią, żeby ją kupić. Od razu ją biorę. Dla mnie to będzie przyjemna postać. Też na P C nią grałem trochę. Słodko. Uciekła mu. No tak, bo słuchajcie, wedle historii to właśnie Rakan jest takim uwodzicielem, wiecie, a Xayah jest taką troszkę buntowniczką, nie? No i fajnie, ta końcóweczka. Dajcie znać, co sądzicie o tym evencie i też zapraszam Was do dyskusji. Jeżeli mielibyście jakieś problemy, to wspólnie je postaramy się rozwiązać. Czy, czy też trzeba coś wytłumaczyć z eventem. Wy też możecie śmiało tutaj komentować, dawać znać. No i przede wszystkim dajcie znać, co sądzicie właśnie o tym kombosie z Xayah Rakan, no i jakiego skina i czy w ogóle będziecie kupować jakiegoś skina właśnie do, co do eventu Lunar Beast. Te skiny są bardzo ładne. A na dzisiaj, słuchajcie, to tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. No i trzymajcie się do następnego cinematika, odcineczka, materiału, czy też posta na YouTubie. Cześć!